W dwa tysiące dziewiętnastym zmodernizowany.
Mm. Kraków Karmelicka sześćdziesiąt. Wertheim.
Wertheim po modernizacji OTIS.
Tak jest. Tutaj pokażę rocznik.
Z falownikiem.
No niestety.
No, czyli trochę odskakuje.
No tak jak z Karmelickiej pięćdziesiąt osiem. Widzicie, tu jest próg. Otwórz. Pokażę. Tu jest próg. Ale... Łykamy. Czekaj, potrzymaj. Dobra, jedziemy.
No niestety dźwig już trochę sprofanowany przez Otisa.
No, no niestety, tak samo jak z Dunin Wąsowicza cztery. Można powiedzieć.
To tam akurat Olift.
Tak, a tutaj OTIS.
No ale jeździ przynajmniej.
Tak.
Bo przy Chopina dziesięć niestety winda wyłączona.
Tak. Z powodu prądu.
Drygluje w końcu.
Już odrygowało.
Nie, bo my koledzy też się przyjechali dla pasji. Dobra, dobra, to okej. Dobra, czasem.